Siemanko, to jest sinmivak, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy grali Gwen i dzisiaj trochę późno zaczynam nagranie, bo dopiero na linii, więc postaram się na szybko wytłumaczyć co i jak, ale Gwen dostała w tym patchu duże zmiany, które sprawiły, że wróciła ona do momentu, w którym była tak mniej więcej pół roku temu, gdzie miała o wiele słabszą linię, ale jednocześnie lepiej skalowała i też często przez to pojawiały się na niej inne buildy, takie bardziej pod asasyna. Na przykład ludzie składali jakiegoś, nie wiem, Nashor Tootha w Shadow Flame'a, w Rabadona, coś takiego, po prostu zabijało się ludzi z samej erki. Teraz coś takiego może znowu być, ale już raczej nie będzie wybierana prawie co grę, tak jak to było przez ostatnie, nie wiem, pół roku, tylko pewnie będzie bardziej pikowana właśnie w tanków, czy w jakieś takie matchupy, żeby po prostu mieć tę swobodę skalowania. I właśnie raczej, o nie miałem E, właśnie to jest już pierwszy przykład, gdzie zazwyczaj byście mieli E, żeby odskoczyć, a nie miałem, więc ja też muszę się przyzwyczaić. Ale wracając to Gwen będzie miała teraz znowu słabszą linię, więc zazwyczaj nawet nie musicie się nastawiać na to, że jakoś chcecie mocno wygrywać linię, ani nic. Wystarczy, że po prostu będziecie grali pod to, żeby wyskalować do tego pierwszego przedmiotu i po prostu później grać na bocznej alei i grać te walki. Runy gram takie, jak widzicie tutaj na ekranie. Gram jeszcze First Strike'a, więc to tym bardziej sprawia, że moja linia będzie słabsza. No i przy okazji trochę przepraszam za głos, ale jestem trochę przeziębiony. Zawsze jak przylatuję do Hiszpanii, to mnie trochę łapie to przeziębienie od ciągłego siedzenia w klimatyzacji, więc wiecie jak jest. Mam nadzieję, że będzie ok. Ale dobra, będę musiał tutaj uważać na tego Orna, dlatego że on póki co mnie wszystkim trafiał, więc musiałem już użyć tutaj moje potiony. O, znowu nie zdodżowałem. Dobra, chcę tutaj wybejtować jego manę, bo jeżeli on nie dobiegnie na ten autoatak z W, no to myślę, że prędzej tutaj skończy mu się mana niż on mnie zabije. O, właśnie w taki sposób. Ciekawe, czy uda mi się go tutaj zabić. Mam nadzieję, że tak. Jeszcze jeden. Dobra, jeszcze git, ja zdążyłem tego ostatniego autosa. No i mamy już tutaj pierwszego fraga. Stara Gwen by pewnie go zabiła już tutaj dwa razy, <laughs> ale ważne, że zabiłem, bo bardzo się przyspieszę. No i dobra, biorę na szybko te dwa miniony tutaj i będę szedł do bazy. Może nawet trochę szybciej powinienem zrecallować, bo jeżeli on to teraz szybko spuszuje, to nie wiem, czy tutaj nie stracę dużej części fali, zanim tutaj zdążę tepnąć z powrotem. Czekajcie, użyję tutaj ciastko i zostaję. Chcę to sfarmić. Będę po prostu nie używał E, żeby mieć na jego W albo E. Postaram się go nawet trochę obić, żeby tutaj Udyr go może nawet solo zabił, ale nie wiem, co robi ten ziomek. Jeszcze mi sksuł, kurczę, specjalnie podszedłem pod limit, bo byłem pewny, że tutaj przeżyję, znaczy byłem pewny, no dobra, może nie byłem pewny, ale czułem, że tutaj przeżyję, więc specjalnie chciałem tutaj podejść, ale sksuł mi tutaj skubany. Ale dobra, no ta gra to chyba będzie dobry przykład, żeby pokazać, jak skaluje ta Gwen, no bo jestem w dobrym miejscu na linii, udało się już zdobyć tutaj dwa fragi, gramy jeszcze skalujące runy, więc jeszcze bardziej się przyspieszę na tym pierwszym, drugim przedmiocie. I co, jeżeli chodzi o przedmioty, to jak wam wspominałem, najczęściej właśnie pewnie Nashor Tooth będzie grany, przynajmniej moim zdaniem, albo jakiś Lich Bane, później Shadow Flame. Oczywiście nadal można iść ten stary build pod Riftmakera i Protobelta, ale, znaczy Protobelta, Riftmakera i Nashor Tootha, ale ja jestem o wiele większym fanem tego właśnie, tej wersji Gwen pod takiego bardziej asasyna, czy postać, która chce kreować walki. Tą drugą wersją też możecie kreować walki, ale jesteście takim bardziej bruzerem apekowym, ja to tak lubię nazywać, który ma trochę więcej HP, który niby bije mniej, ale też jednocześnie łatwiej mu grać walki. Ale co, w takich sytuacjach jak jestem do przodu, to zaczynam się zastanawiać, jak chcę powiększyć przewagę, no i mogę mieć kilka opcji. Albo mogę go zapuszować i grać pod plate'y, albo mogę ustawiać falę w połowie tak jak teraz i sprawiać, że on musi się pocić tutaj o każdego creepa, bo w momencie, gdyby on tutaj podchodził farmić, no to po prostu klikałbym EQ do przodu i może nawet jakąś R-kę, jeżeli byłby już obity. Na przykład teraz on będzie podchodził pod kanona, więc od razu w niego wchodzę. No i go obijam. Ważne, żebyście pamiętali o tym, że jak to robicie, to żebyście się pozycjonowali tak movementem trochę bardziej do przodu, że robicie takie kroczki do przodu właśnie jak on podchodzi, no bo jak będziecie stali za swoimi minionami czy coś, no to on zawsze może podejść to sfarmić, a jak będziecie robili takie kroczki do przodu i wychodzili trochę przed te miniony, no to też wiadomo, że jemu trochę ciężej grać. Okej, Rammus tu idzie na topa, więc muszę uważać. Niby to jest dwóch tanków, ale wiecie, i tak będzie ciężko przeżyć. Rammus, Ornn, no to pewnie nie ruszę się za bardzo, jeżeli bym tam chciał się z nimi bić, więc no nie wiem, chyba muszę tutaj oddać tę jedną falę póki co i zagrać pod samego expa, bo nie chcę ryzykować. Jakbym grał z Ignite'em, to pewnie grał pod jakiś potencjalny 1 za 1, ale patrząc na to, że ten ziomek ma Negatron Cloak, a ja nie mam Ignite'a, to wydaje mi się, że jest to zbyt ryzykowne. Dobra, Rammus się pokazał na moich golemach, więc mogę tam podejść. Mój Udyr też pinguje, że biegnie, moje Naafiri też schodzi, więc faktycznie może tutaj coś wyjść. Fajnie, że nasze miniony go zauważyły, więc ma trochę lipę, będzie musiał pewnie wyerkować. Właśnie tak jak teraz. Dobra, jakby Naafiri go była w stanie zablokować jego Q, to pewnie arkował pod slowa. Ty, on użył tutaj E do przodu. Tak może? No i git, mamy drugiego fraga. To jest właśnie zaleta tego Ghosta na Gwen. Ja o wiele bardziej wolę Gwen z Ghostem, szczególnie w tej wersji bardziej pod bombę, dlatego że o wiele łatwiej grać walki. Wiadomo, że ten flash i tak się przydaje, ale jak dla mnie Gwen to postać, która właśnie chce być mobilna, chce być irytująca, chce grać trochę jak trochę taki komar, szczególnie z tym buildem, więc polecam wam o wiele bardziej Ghosta. No a wiadomo, że też mogą być takie matchupy, w których może Ignite też będzie spoko, a jak lubicie grać z Flashem, no to Flash też jak najbardziej jest ok. No i co, cofamy się do bazy, kupujemy tak, może kupię jeszcze Dark Seala, patrząc na to, jak ta gra wygląda, i kupię buta. I teraz celem będzie grać pewnie pod cały tower. Wzięliśmy właśnie 3 Void Graby naszym Udyrem, więc tutaj będę starał się kierować tę grę, bo widzę, że sytuacja na bocie nie najlepsza, Kai'Sa ma 5-0. I też przy okazji dziękuję wam za bardzo aktywny udział w komentarzach pod ostatnim odcinkiem. Wiadomo, że i tak był tam konkurs, który pewnie rozwiążę na końcu odcinka, ale 100 komentarzy się pojawiło, także bardzo wam dziękuję. Kolejny konkurs na Battle Passa w LoLu pewnie, nie wiem, jakoś za tydzień zrobimy w weekend czy coś takiego, zobaczę. Możemy co tydzień taki robić. Ale dobra, teraz staram się po prostu stakować tutaj First Strike'a, jak widzicie, dlatego wskakuję do przodu. Ile już wystakowałem golda? 200 golda z tej drugiej runy, która daje golda, jak złożycie przedmiot też 170 golda, więc to tak jakbym dostał dodatkowego fraga.
No i co, jak widzicie, tutaj puszuję powoli, w momencie gdy ta fala kolejna będzie przechodziła, to zaczynam to dopuszowywać od razu i będę teraz grał pod plate'a z Demolishem. Widzę Rammusa, więc tutaj o nic nie muszę się bać. Jedyne, co on tutaj może robić, to mnie obijać, no ale jak mnie obija, no to nie farmi, więc mnie to też cieszy. Kolejna fala zwykła. W teorii mógłbym tutaj łapać tę falę głęboko, ale raczej nie powiększę przewagi w taki sposób, wolę po prostu grać normalnie linię i właśnie starać się obijać go, gdy fala jest w połowie, albo właśnie slow pushować i gromadzić tę falę i przykładowo dopushować na kolejnej i znowu podchodzić pod plate'a z Demolishem, który akurat będzie wtedy znowu dostępny. A w międzyczasie, jak tutaj ziomek będzie podchodził, no to znowu go obijamy tak jak wcześniej, żeby nabić first strike'a. Udyr tutaj pinguje, że chce grać pod dive'a, ale jakiego dive'a? Nie wiem, jak on sobie to wizualizuje. Ja tutaj samemu wezmę tower, ja tej pomocy nie potrzebuję. No Udyr chce grać pod dive'a, ale patrzę na przedmioty Orna i nie wiem, czy to jest dobrym pomysłem. No jeżeli uda mi się go obić, no dobra, teraz się uda, bo udało mi się go obić. Więc to się uda, ale myślę, że to głównie dzięki temu, że Ornn strollował i dał się tutaj obić, bo jeżeli byłby na tych HP-kach poprzednich, to nie wiem, czy byłoby to możliwe. Patrząc na przedmioty Udyra i patrząc na to, że nie mielibyśmy fleszy, ale może i tak byłoby to możliwe. Może po prostu wiecie, ja tak narzekam, a patrząc na to, jak sfidowany, i tak byłoby to ok, ale no, jest git, biorę cały tower. Pierwszy tower w 11 minucie, recallujemy 1700 golda, jest super. I co na drugi przedmiot, tak jak wspominałem, raczej pójdę Shadow Flame'a, a na trzeci Rabadona. Chociaż patrząc na ich przedmioty, to nie wiem, czy nie opóźnię tego Shadow Flame'a i nie pójdę przykładowo Rabadona w Void Staffa, dlatego że mają Orna, które składa już dużo MR-a, mają tego Rammusa, mają Tarika, który potencjalnie też będzie miał trochę MR-a, więc chyba to, co zrobię, to pójdę od razu Rabadona w Void Staffa. Jeżeli nie byłbym tak bardzo sfidowany, to nawet bym myślał o Void Staffie może na drugi poziom i dopiero wtedy na Rabadonie na trzeci, ale patrząc na to, jak jestem sfidowany, to myślę, że tutaj ten Rabadon na drugi będzie spoko opcją. Bo przykładowo ten Rammus to nawet nie ma jeszcze kupionego MR-a, no ma tylko Merce, ale wiecie. Ale dobra, teraz póki co, jak widzicie, wracam od razu na topa, nawet po wzięciu tego towera i nie romuję nic, bo no mój champion nie jest jakiś wybitny do romowania, wiadomo, że z Ghostem i Zerką mógłbym kogoś dogonić i coś zrobić, ale to, co chcę zrobić, to skupiać się na sobie i pierw puszować, a później schodzić, bo i tak mam TPK, więc jeżeli będzie jakaś ważna walka, to i tak będę w stanie tam dołączyć, a tutaj w międzyczasie i tak się chcę przyspieszać, tam chcę być gotowy na TPK, bo będzie raczej walka o smoka, więc też nie chcę używać tutaj nie wiadomo ile many. Dobra, skanujemy tutaj wszystkie wardy i patrzymy, gdzie będziemy mogli tepnąć. Tutaj na tego warda będziemy chcieli tepnąć, jak będzie walka. To pytanie, czy ta walka będzie. Dobra, walka jest, więc tepujemy. Patrzyłem, czy tutaj przeciwna drużyna podejdzie i zobaczymy, jak to wyjdzie, bo mają dobre czempiony tutaj do walki. I moja drużyna już padła. O, wszyscy we mnie flashują. Czy ja tutaj chcę używać Ghosta?
No dobra, będę tutaj martwy. Mają bardzo dobre czempiony do walk, więc będzie trzeba uważać. Dobra, patrząc na to, jak to wyglądało, to chyba w tej grze postaram się grać bardziej pod siebie i przez boczną aleję, bo w sumie nie było szans wygrać tej walki, patrząc na nasze czempiony. Chyba nawet nie powinienem tutaj typować, tylko powinienem grać pod tier dwójkę. Ale dobra, no użyli wszystkie fleszy po mnie, używali erki, ten tepował, ten erkował. Plus jest taki, że mamy dwa smoki z tego, więc to jeszcze więcej czasu mi daje na skalowanie. W tej sytuacji wyjdę po prostu z bazy do bota i będę grał sobie tam pod plate'y, ale no będę musiał uważać, bo pomimo tego, że mam bardzo dużo obrażeń, to mają dobre postacie we mnie, bo mają dużo CC, mają Tarika, który wciśnie erkę, mają Ramusa, który nawet może wcisnąć E na mnie i za dużo nie zrobię, więc będę musiał być bardzo ostrożny, a też nie za bardzo będę miał czempiony, które mi pomogą w walkach, bo mam Naviry, mam Udyra, którzy fajnie, że biegną do przodu, ale też nie dadzą żadnego CCK. No może Poppy kogoś wyerkuje i to sprawi, że będzie łatwiej, ale no będę musiał grać jako taki asasyn chyba w tej grze. Ale dobra, podchodzę tu pod bota i od razu hituję tower. Zobaczymy, czy uda się zgarnąć ten cały tower. Próbuję tutaj zdodżować jego spele. Nie wiem, czego tutaj zabijam. Za chwilę zobaczymy, czy wystarczy obrażeń. Chyba powinno. O nie. Dobra, uff. Już myślałem, że <laughs> strollowałem, smutny bym był. Ale mamy na Rabadona w 14 minucie, także no gra wygląda dobrze. No jestem bardzo sfidowany, ale jak widzicie przeciwna Kajsa też, bo też ma dwa itemy. A przeciwna Kajsa będzie miała trochę łatwiej grać te walki, bo cały team będzie wokół niej. Ja tutaj kusi mnie, żeby zgarnąć, okej, Ahri się tutaj pokazuje. Zakładałem, że będzie pokazywało się na topie, dlatego że wstał Herald, więc tutaj chciałem od razu zrobić presję, ale dobra, widzę, że tutaj jest każdy. Jest tutaj Ahri, jest Rammus, więc ja będę robił zawijkę i idę tutaj do bazy po tego Rabadona. I może nawet wyjdę z bazy do tego Heralda, z tym, że no niby mówiłem, że nie chcę się bić w takich walkach, no patrzcie na nasze przedmioty, Jhin nawet nie ma jeszcze przedmiotu, ale nie wiem, czy nie muszę tam wyjść w takiej sytuacji. Znaczy inaczej, może nie, że muszę, ale to raczej i tak będzie najlepsze dla mapy, jeżeli tam wyjdę i zrobię najwięcej presji, bo na bota tam nie zdążę dobiec i zrobić presji, mogę tutaj wyjść w okolice mida i zobaczyć, może będą grali pod tower i wtedy tutaj będę, ale dobra, widzę, że wzięliśmy Heralda i teraz wracam do bota defensywnie, bo tutaj będą się kręcić. Dobra, jesteśmy na bocie, jest jeszcze tutaj Ahri, bardzo możliwe, że jest tutaj cała przeciwna drużyna, patrząc po tym, jak ta Ahri tutaj podchodzi, bo Kajsa i Taric też tutaj schodzili, więc nie dziwiłbym się, jakby tutaj wszyscy stali za ścianą. Dobra, Kajsa się pokazuje, Rammus się nadal nie pokazuje, ale już teraz myślę, że mogę zacząć podchodzić. Idę recall i pójdę w topa. Minuta 30 do smoka, więc tak jak wam mówiłem, będę chciał grać trochę bardziej boczną alejką i zobaczymy, czy będę chciał się grupować pod tego smoka, no bo mam już dwa smoki, ale jeżeli będę widział, że walka wygląda dobrze, no to czemu nie? Jeżeli udałoby się zdobyć tego trzeciego smoka, no to wiadomo, że jeszcze więcej tej presji byśmy mieli, więc też będzie można próbować to robić. No i co, minuta do smoka, mógłbym tutaj puszować na pałę, ale teraz mają jeszcze jedno okno, kiedy mogą do mnie zejść, więc chyba to, co spróbuję zrobić, to już teraz puszować tutaj tę falę powoli. Może nie jest to coś instynktownego, jak przechodzicie tutaj na topa, ale To, co się wydarzy dzięki temu, to to, że jestem mniej podatny tutaj na jeszcze jakieś zejście na topa i też to, że w momencie, gdy tutaj zacznie się ten taniec wokół smoka, no bo pół minuty, no to będę miał większą falę na topie, więc też tutaj o wiele więcej mogę zgarnąć. Albo przykładowo w sytuacji, gdybyśmy tutaj oboje tepowali, no to też oni więcej tracą, bo większa fala by się rozbijała pod tym towerem. Dobra, no i zobaczymy, czy będę chciał tam tepować. Póki co, tak jak wspominałem, gram tutaj pod push. O, widzę, że już tam padliśmy, 10 sekund przed smokiem, więc tutaj będzie ciężko wykombinować jakoś bardzo dużo. On pewnie będzie chciał mnie nawet erkować, więc będę musiał uważać, bo nie zdziwiłbym się, jakby był w stanie mnie tutaj zbombić. Nie miałem W szybciej, więc trochę mniej tankowaty będę. Dobra, nie byłem pewny, czy musiałem używać Ghosta, ale myślę, że było to potrzebne. W teorii też mogłem go zostawić, po prostu zostawić sobie tego Ghosta, bo ten ziomek i tak miał 0,5, ale myślę, że nie zaszkodzi go zabić po raz szósty. Wziąłem tier dwójkę, wziąłem solo killa, wzięliśmy wave'a na midzie, więc oni nic z tego nie zgarnął. Będę recallował i będę szedł do bazy, no i teraz składamy tego Void Staffa. Dobra, Jhin tutaj ucieka, mam nadzieję, że nie będzie biegł w moją stronę, bo nie chciałem tutaj paść, czy jest za mnie shutdown, nie ma shutdowna. Jestem 3 levele do przodu, więc no może się uda to skorować. Miejmy taką nadzieję. Dobra, tam jest jakaś zadyma, czy ja tam chcę tepować? No nawet nie za bardzo mam gdzie, nie wiem, po co się tam bijemy. Patrzę na trzy czempiony i nie wiem, czemu oni się tam biją. Kajsa ma jeden przedmiot więcej, mają lepsze czempiony do walk, ciekawe. Biegnę tutaj znowu do bota i spróbuję może znowu zabić tego Orna. Fajnie, jeżeli udałoby się w niego wejść w momencie, gdy mam gotowego first strike'a, dlatego że ten first strike by mi sfarmił bardzo dużo golda. Za chwilę zobaczymy ile. 40 golda, no dobra, myślałem, że trochę więcej, ale i tak, dodatkowy gold. Pewnie mi to więcej daje niż sam Orn, ale ten first strike jest fajny właśnie w takich sytuacjach. Wiadomo, że byłoby lepiej, jakbym miał nastakowany Q albo coś, no bo więcej bym sfarmił, ale i tak zawsze coś. I dobra, puszujemy tutaj dalej. Zobaczymy, czy zgarniemy tutaj tier dwójkę. Drużyna w końcu coś robi, kogoś wyłapuje, więc też o wiele prościej tutaj będzie puszować. Kajsa do mnie przyszła, więc też nie będę kombinował, tylko po prostu zejdę do mida i będę puszował gdzie indziej. Kajsa to jest chyba taka jedyna osoba, która jest użyteczna w przeciwnej drużynie, więc też ja chcę ją unikać. Wiadomo, że jeżeli byłoby to 1 na 1, no to chciałbym się bić, ale patrząc na to, że ona zawsze będzie chodziła z ziomeczkami, no to ja będę ją unikał, no bo będziemy mieli po prostu wtedy przewagę liczebną po innej stronie mapy. I co, trzy przedmioty w trzeciej minucie, chyba fajnie, co? Atak wstaje za 10 sekund, czy ja będę chciał się o niego bić? Może będę musiał, ale póki co chyba i tak wyjdę w topa, bo mam TPK. Podniosę tutaj tego red buffa i będę znowu grał pod siebie. Jeżeli udałoby mi się zabić Orna na sajdzie i oni robiliby ataka, to nie wiem, czy bym nawet nie skończył gry. To prawda będzie to bardzo wolne, bo zanim tam dobiegnę, to oni mogą już to zrobić, ale spróbuję tutaj jeszcze zrobić presję. Podnoszę jeszcze tutaj double buffa, spróbuję jeszcze tutaj spalić R-kę, może Ahri. Ja samemu nie chciałbym R-kować, bo nie chcę się tradować R za R, jak mogę spalić z samych autoataków i znowu dostałem 30 golda z First Strike'a. I dobra, mogę tam za chwilę szukać TPK, tylko muszę się trochę odsunąć, bo Ahri będzie chciała mi go zatrzymywać. Dobra, póki co oni jeszcze tego nie robią, z tego co widzę, tylko oni próbują nas wyłapywać. Jakby się Kajsa gdzieś pokazała na midzie, to od razu bym tepował. Dobra, Kajsa się tam pokazuje, więc nie wiem, o co my się tam bijemy, jak oni tego nie robią. Mogę teraz spróbować zabić tę Ahri, jak ona nie ma swojej Erki. Chyba tak zrobię.
Dobra, zabijam tę Ahri, czy ja tam chcę tepować bez mojej Erki? Myślę, że nie. Zagram tutaj po prostu pod golda. A dobra, tepniemy. Widać, że zaczyna to wyglądać dobrze, wcześniej niezbyt wyglądało. Ale teraz wygląda to nie najgorzej. Nie chciałem od razu tepować, dlatego że jak widzę te wszystkie erki Tarika, erki Orna i wszystko, to nie sądzę, żebym za dużo zrobił w walce, patrząc na to, jak bezużyteczni jesteśmy. Jak się okazuje, chyba jesteśmy bardziej użyteczni niż myślałem, albo przeciwny team strollował. Wydaje mi się, że to drugie, no ale <laughs> zgarnąłem fraga, jeszcze tepnąłem, zabiłem, wzięliśmy atakana, no bierzemy tak naprawdę wszystko. To kupujemy Mejai'a, klątwa Mejai'a, no dobra, kupujemy Mejai'a. Minuta do smoka, więc wyjdę w topa, spuszuję i zejdę tam z powrotem. Ulepszyłem buty, kupiłem Mejai'a, 550 AP, mam Ghosta na kolejną walkę. Co prawda Red Buffa nie będę miał, ale może i tak dużo zrobię. O, czy ja chcę palić Ghosta, żeby zabić tego pana? Jak go zabiję, to nie wiem, czy to nie oznacza smoka za darmo, ale dobra, jak użył E do przodu, to... Kurde, close. Nie wiem, ile golda dostałem z First Strike'a, ale też sporo. Już 570 golda sfarmiłem z tej runy i 650 z tej drugiej, więc mam dodatkowe 1k golda. No i niby użyłem TRK, a za pół minuty mam kolejną, więc wiecie. O. Oj, ale to zdodżowałem tak na styk. Nie byłem w ogóle gotowy na to. Nie wiem, czy ja tutaj przeżyję, bo Rammus może mnie dogonić tutaj. Okej, przeżyłem, więc chyba mamy z tego smoka, więc dobrze zareagowałem, bo jakbym oddał 1k golda, to byłbym smutny i pewnie jeszcze zdążyliby dobiec na tego smoka. Zobaczymy, czy i tak nie zdążą, bo moja drużyna tam nie robi go jakoś szybko. Możliwe, że mid tower za to oddamy, ale za trzeciego smoka, no i tak jest to worth. Ale dobra, podchodzę tutaj znowu. Przeciwna drużyna ma taką kompozycję, że oni muszą się grupować w 5 osób, więc ja będę starał się zawsze to wykorzystywać, dlatego że jak widzicie kompozycję typu, nie wiem, Ornn, Taric, Rammus, no to wiadomo, że oni na side za dużo nie zrobią, tylko będą chcieli się grupować piątkę i biec jak ta kula. Dlatego fajnie zawsze otwierać przez tę boczną aleję, robić presję i dopiero później się grupować, jak oni wracają na ten sidelane. Myślę, czy nawet QSS-a nie kupić w tej grze, żeby <laughs> pomogło mi to na Rammusa w walkach, ale dobra, chyba idę po prostu dalej pod bombę i do Shadow Flame'a. Wystarczy, że trafię trzecią R-kę i pewnie każdy dostaje po 1k obrażeń. Widzicie, że ten Ornn ma milion MR, a ja i tak zabijam go w miarę szybko na mojej RC. Ale nic dziwnego, no mam 3,5 przedmiotu, mam Void Staffa w 23 minuty. Dobra, podchodzę tutaj, gram z czerwonym trinketem, żeby też czyścić sobie trochę wizji, żeby mnie nie wyłapali. Zbiorę tutaj znowu wysoko falę. Oni schodzą do bota, ale tam... O, znowu się grupują w piątkę, więc ja tutaj od razu puszuję. Takie fajne, głębokie wardy tutaj zawsze pomagają, żeby mi pomagać tutaj grać swobodnie. Nawet jeżeli oni tutaj zabiją to Naafiri, to nic im to nie zmienia, bo ja mogę nawet tutaj skończyć. Inhib na pewno tutaj biorę, bo jeżeli przyjdzie Ornn, no to on za dużo nie zmieni. Oni tutaj muszą mieć z 3 osoby pewnie, żeby to obronić. Jeżeli tutaj reszta przyjdzie, no to będę próbował kończyć grę. Natomiast Kai'Sa się nie pokazuje, więc też czekam z podchodzeniem, bo też możliwe, że będę chciał tepować. Dobra, Ahri się pokazuje, ja mam do TPK 4 sekundy, więc jeżeli byłaby tam walka, to możemy ich zabić i zgarnąć Nashora. Tepuję tutaj do Wilka Naafiri. Niby tutaj nie mam wardów, ale widzicie, że zawsze można to też wykorzystywać w taki sposób. Tak samo z, nie wiem, flagą Jarvana albo coś, zawsze możecie o takie rzeczy tepować.
Albo do latarni Thresha, ładny flash od Poppy. Jeżeli zabijemy tutaj Kajsę, to myślę, że gra się wygrywa. Dobra, doleciała ta moja Erka. Czy tutaj jeszcze... O, zobaczymy. Patrzcie, jakie obrażenia na Ahri. 1100 obrażeń dostała. Dobra, biegnę chyba do Nashora. Moglibyśmy pewnie ich tutaj dive'ować, ale nie ma po co. Lepiej zejść na Nashora i wygrać sobie tę grę. No dobra, biegnę tutaj na Nashora. Widzicie, jak szybko go robię. Pewnie nawet moglibyśmy go zrobić w dwie osoby. Ale robimy tego Nashora na szybko. Czy ja chcę recallować? Ile mi brakuje? 200 golda. Chciałbym może zgarnąć tego Krabsona i jeszcze tutaj dofarmić jedną kampę, na przykład tego blue buffa ukraść. Co prawda trochę mnie to opóźni, jakbym tutaj spróbował wyłapać Orna. Dobra, nie będę kombinował, bo jak ktoś przyjdzie, to mogę paść. Co prawda opóźniam sobie tempo na tym, ale tak naprawdę gdyby się tutaj coś działo i jakby moja drużyna już kogoś wyłapała albo coś, no tak naprawdę nie musiałbym recallować i mógłbym dalej grać mapą. No i póki co, jak widzicie, też tak robię, bo szykuje się tam jakaś zadyma po dolnej stronie mapy, więc też od razu chcę robić tutaj presję. Dlatego, że jak zrobię tutaj presję, to też daje więcej swobody drużynie. Jeżeli tam będzie jakaś walka, no to ja po prostu biegnę im do bazy. No a jak padniemy tak jak teraz, no to chyba na spokojnie mogę zrecallować, no bo nic więcej nie powinno się dziać. Po prostu zrecalluję i chyba musimy czekać na te Poppy. Dobra, 4 itemy i prawie nastakowany Mejai w 26 minut, 10 creepów na minutę, no dobry wynik. Ale i tak muszę uważać w walkach, bo siądzie, nie wiem, jeden taunt od Ramusa, później jakiś combo i mogę paść na jednym cyceku. Nie wiem, czy w ogóle nie powinienem mieć tabisów w tej grze, bardzo możliwe, że tak, znaczy tabisów, merców. Bardzo możliwe, że strolowałem, bo te merce jednak byłoby OP na przeciwny team, no ale póki co ich nie potrzebowałem, to mam nadzieję, że dalej też ich nie będę potrzebował. I co, próbuję się tutaj zakraść, dlatego że widzicie, że tutaj Naafiri powoli puszuje te fale, więc bardzo możliwe, że oni tutaj będą chcieli bronić tej tier dwójki. Mój Udyr z jakiegoś powodu jest na topie, jak mamy Nashora, więc nie wiem, jak chcemy wykorzystać tego Nashora, ale fajnie jakby tutaj ktokolwiek przyszedł. Ja tutaj będę starał się bronić te Naafiri. Okej, oni się pokazują na topie, więc możemy tutaj podejść. Ja tutaj mogę nawet podejść po prostu na W, żeby tę tier dwójkę zgarnąć. Nie wiem, czego się tutaj boimy, jak każdy się tam pokazuje, więc ja tutaj zgarniam tę tier dwójkę. Otwieram trochę bardziej mapę. Pół minuty do naszego soula, więc zakładam, że przeciwna drużyna będzie chciała się o to bić, ale póki co musimy grać po prostu wokół naszej wizji, nie musimy wbiegać nigdzie głęboko. Wystarczy, że zgarniemy tutaj wszędzie fale i oni będą musieli tutaj grać. O nie, zaltabowałem i mi sfrizowało klient. Dobra, czasami altabuję, żeby sprawdzić, czy dobrze się nagrywa w OBS-ie, przez co mi się właśnie laguje klient, ale na szczęście nie padłem. No ale dobra, powinniśmy to raczej zacząć. Ja w teorii mógłbym tutaj grać pod backdoora, ale chyba lepiej jak się zgrupuję, tutaj zagram pod walkę, bo jak ich zabijemy, to i tak skończymy grę. Zobaczę na top wave'a, oni bardzo możliwe, że będą bali się tutaj TPK, bo ja mam do TPK 20 sekund, więc jeżeli myślą, że ja tutaj tego TPK mam, no to dobry powód, żeby się bać, bo mógłbym faktycznie tam skończyć. Rammus się pokazuje na topie, więc mamy jeszcze 20 sekund na Shora, fajnie jakbyśmy tutaj spróbowali podejść. Choć Ahri tutaj wzięła wave'a, próbuje może tutaj coś zrobić, ale raczej ciężko. Kolejny wave nie zdąży przyjść, spróbuję może obić tutaj Ahri, widzicie jak. Nie wiem, czy jakiegoś Lichbane'a nie pójdę na ostatni item, żeby jeszcze z tych autosów więcej robić. O, wchodzimy midem? Tak, chyba wchodzimy midem. Więc tutaj też otwieramy powoli bazę. Tego Orna chyba mogę tutaj zabić. Zazwyczaj nie chcę używać Erki w w tanka, ale jak zabiję tutaj Orna, to ich kompozycja już kuleje, bo nie mają praktycznie engage'u, nie mają frontline'u, więc widzicie, co tutaj się z nimi dzieje. No i dobra, udało się scarrować tę grę. Wiadomo, że ten Ornn trochę dopomógł, bo padł 20 razy na linii, więc pewnie w normalnej grze bym tego nie scarrował, ale nauczyłem się na błędach, nie grupowałem się jak głupek po tym TP-ku na smoka, tylko grałem pod siebie i udało mi się to scarrować, także jestem zadowolony. Jak widzicie, tutaj Gwen potrafi robić dużo obrażeń, szczególnie jak jest sfeedowana. A co, jak dla mnie trochę styl gry się zmieni na pewno na tej Gwen, przynajmniej dla mnie, ja nie będę grał tym buildem bruiserowym, przynajmniej nie w większości gier, a będę grał właśnie tym buildem bardziej pod asasyna, ja wam go polecam. Jeżeli chodzi o First Strike, no to polecam go grać tylko w darmowe matchupy, albo jeżeli nie chcecie wygrywać linii, jak chcecie wygrywać linię, to oczywiście jakiś Conqueror, możecie grać z Ignite'em, 35k obrażeń, ponad 1k na minutę, ja wam dziękuję za oglądanie. 18k golda zrobiłem, a Ornn miał tylko 8. 10k golda przewagi miałem, nie wiem, kiedy miałem taką grę, że miał 10k golda przewagi nad przeciwnym topem, ale fajnie, fajnie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć, napiszcie w komentarzu niebieskie nożyczki, napiszcie o. Pozdro, pozdro.